Miks odmian od hodowcy Hirasawa. Miks odmian od hodowcy Yamasan, Hikari Mix i Showa od Shinody. Tutaj mamy miks odmian od Keneko, a także Matsukawa Bake, przepraszam, Matsukawa Bake od Keneko i pozostałe miks odmian, ale głównie Kikusui Kohoku od Kawakami. Sort od hodowcy Aoki. Następnie Showa od Marudo. Miks odmian od hodowcy Marusaka. I Butterfly, już końcówka od hodowcy Yamasan. I tutaj Tosai Tateshita od hodowcy Shinoda. A pod spodem pływają e, butterfly'e od hodowcy Suda. I Yamabuki też od hodowcy Suda w Ginrinie.